Witajcie kochani w kolejnym filmie. Tutaj jest takie echo, bo jestem, widzicie, w takim tunelu. Weszłam tutaj na takie podwórko. Idę akurat nagrywać kolejny vlogmas z ulicy Szklanej, czyli ze Starówki. No i zobaczyłam tutaj takie podwórko i chcę Wam je pokazać. Tutaj przy ulicy Traku, w takim podwórku, które zawsze było zamknięte, jak przechodziłam. Dzisiaj jest akurat otwarte. Jest, to jest prywatne w ogóle podwórko, tutaj są mieszkania, jakieś biura też. No i postawili taką choineczkę i tutaj takie aniołki i gwiazdkę. No uważam, że bardzo urocze dekoracje. Tam, tam, o widzicie, też widać balkon jest przystrojony. No a tutaj tak to wygląda. Bardzo mi się podoba, że nawet takie małe podwóreczka też się upiększają. No dzisiaj spacerując po mieście będę zaglądała w takie różne miejsca, żeby Wam pokazać, jak to nasze Wilno jest udekorowane. Jestem już na placu ratuszowym. Zobaczcie, jak ładnie w tym roku jest upiększony ratusz. Tutaj też był jarmark, jarmark świąteczny, międzynarodowy, który co roku organizują ambasady, między, między innymi też ambasada polska miała tutaj stoisko. No ale niestety w tym roku pracowałam w te dni, kiedy ten jarmark się odbywał. Nie mogłam uczestniczyć, ale gdzieś tutaj podepnę vloga z zeszłego roku, gdzie byłam z moją bratanicą na tym jarmarku, więc będziecie mogli zobaczyć, jak ten jarmark wygląda. W tym roku tutaj nie ma choinki, tak jak i w zeszłym roku. Na rzecz tej lepszej, większej, bardziej bogatej choinki w zeszłym roku władze zrezygnowali z choinki tutaj, no i pociągnęli tę tradycję w tym roku też. I tutaj też w tym roku nie ma choinki, tylko tak wszystko jest właśnie oświetlone, przybrane drzewka, więcej nic. Zobaczymy, co będzie dalej. No i co? Zabieram Was teraz chyba najbardziej, na najbardziej uroczą uliczkę szklaną, czyli Stiklu, gdzie po prostu są designerskie e, upiększenia, udekorowane e, witryny e, sklepów i e, tak samo kawiarenki. E, przed chwilą szłam ulicą e, niemiecką, więc tak mi się podoba, jak tam w ogóle wszystko jest upiększone i mam wrażenie, że z każdym rokiem każde stoisko, każde, każda witryna jest coraz ładniejsza. No i potrafią to robić, naprawdę robią to ze smakiem. I co? Nie chłodzę się, bo jest znowu jest zimno, są tylko min- jest minus cztery stopnie, ale Nie wiem, czy widzicie, jest naprawdę zimno, więc idę na spacer i Wam pokażę ulicę Szklaną. Tutaj już się zaczyna ulica Szklana, czyli Stiklu. Tutaj jest bardzo fajna amatininkų užeiga z takim tradycyjnym jedzonkiem litewskim. No i tutaj zaczynają się pierwsze dekoracje. Zobaczcie, tutaj jest taki bar koktajlowy. No i są takie przepiękne choineczki. Zaraz jeszcze zaraz obejdę to z drugiej strony i Wam pokażę, jak to wygląda. O, taka dekoracja. No, super pomysł. Tak bardzo świątecznie. No i tutaj kolejne, kolejne lampiony. O, takie kolorowe. No i kolejna witryna. Zobaczcie, niby tak zwyczajnie, ale bardzo przyjemnie się ogląda. Tutaj jest kolejna restauracja. No i kolejne oświetlone choineczki. Tutaj jest witryna sklepu z e, dekoracjami, między innymi też na święta. Zobaczcie, jaka tutaj jest choineczka i jakie śliczne ozdoby. Tutaj taki kolejny sklep butikowy z ozdobami. Z bliska Wam pokażę, jakie tam mają ozdoby w oknie. <laughs> Zobaczcie, jakie przepiękne. No przy, naprawdę przyjemność dla oczu nawet po prostu sobie pooglądać te wszystkie rzeczy. Tutaj kolejne okno tego sklepu. Zobaczcie, jaka piękna sowa ze skrzypcami. No i tam widać takie rzeczy z antykwariatu i przepiękne dekoracje, dekoracje na choinkę. No i tutaj o, na parapecie taka tutaj dekoracja. A tutaj można byłoby usiąść sobie z kawą, no ale niestety jest trochę chłodno. Tutaj sklep z biżuterią i między innymi z bursztynami, bo oczywiście mamy bardzo dużo takich e, wyrobów tutaj w Wilnie na Starówce sprzedawanych z bursztynem. No i zobaczcie, bardzo ładna dekoracja.
Proszę, dziadek do orzechów. No a tutaj kontynuujemy dalej ulicą Stiklu. Tutaj sklep, zobaczcie, z różnymi rzeczami, akcesoriami, między innymi krawatami i muszkami. Można na przykład tutaj kupić taką muszkę, <laughs> jakby ktoś wąsa miał. <laughs> No super, bardzo duży wybór. Piękna kolejna dekoracja. Obok tutaj jest restauracja Lokis, czyli niedźwiedź, którą kiedyś już Wam polecałam. Są tam najsmaczniejsze cepeliny ze, ze zwierzęciną, ze zwierzęciną, <laughs> chyba tak. Oj, zaplata mi się język dzisiaj. No ale zobaczcie, jakie tutaj cieplutkie takie a, przyjemne miejsce. O, no muszę Wam pokazać, jak wygląda tutaj środek tej restauracji. Wiadomo, latem można tutaj usiąść na zewnątrz. Zimą <laughs> raczej chyba będzie za chłodno. Chociaż widzę, że tam są wystawione lampy, które potem zapalają i chyba na zewnątrz tutaj też ludzie siedzą. No, trzeba jakiś koc czymś tak tutaj przykryć, ale zobaczcie, jakie klimatyczne podwóreczko, tyle światełek, choineczki. No i oczywiście na końcu symbol tej restauracji i z nazwy tej restauracji jest tutaj taki oświetlony, duży niedźwiedź. Mam nadzieję, że kamera przekazuje tutaj tego niedźwiedzia, bo trochę mi się na, w kadrze on rozlewa. Wychodzimy tutaj z tej restauracji. Głośno gra muzyka. Mam nadzieję, że mi tutaj nie poblokuje. A zobaczcie, jakie tutaj są na ścianie obrazki. No, bardzo, bardzo polecam tę tutaj restaurację. Tutaj jest kolejny bar koktajlowy. Zobaczcie, jakie piękne dekoracje. Zaraz podejdę bliżej, żeby z bliska Wam pokazać te cuda. O, tak to wygląda. Takie białe szyszunie. Super, super wygląda. I tutaj są lampiony na dole ze świecami. Na pewno będą potem zapalone. No, cudowne, cudowne rozwiązanie. No i tutaj się wrócę, jeszcze pokażę tutaj, gdzie przeszliśmy.
Tutaj też jakaś restauracyjka. Zaraz spróbujemy e, zobaczyć, jak to wygląda. Nie byłam tu wcześniej, ale mają w podwórku bardzo ładną choineczkę. Takie tutaj podwóreczko. Restauracja jest już zamknięta, ale można sobie wejść i popodziwiać takie tutaj lampiony, znowu choineczkę. No, bardzo ładne te nasze podwórka na święta. Kontynuujemy tutaj dalej, dalej. Kolejna kawiarenka. Na zewnątrz na razie nikt nie siedzi, ale jest bardzo ładnie. A tutaj sklep z, ze złotem, z biżuterią. Tutaj idziemy dalej i naprzeciwko jest hotel Stickley. Jak zwykle przepięknie, przepiękny jest upiększony. Zaraz pokażę Wam, podejdę bliżej. No bardzo mi się podoba dzisiejsze takie ciepłe światło i te dekoracje. Ojejciu. Zobaczcie, a tutaj, ojej, ale się postarali w tym roku. Jest kawiarenka z bardzo pysznymi ciastami i kawą. Zaraz podejdę bliżej, żeby Wam to pokazać z bliska. O, są tam ciasteczka, dziadki do, do orzechów, makarunsy, choinki, ojejciu. Zobaczcie, ile tego tutaj nalepili w tym roku. I jeszcze jakieś takie piętro tutaj zrobili. No, bardzo to duże, zaraz oddalę. O, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Ale normalne takie poddasze tutaj nadbudowali. Złapałam się na tym, że tak to wszystko pokazuję. Jestem cały czas za kadrem, więc się pokazuję, że tutaj jestem. No, kontynuuję tutaj ulicą Stiklu dalej. Są tutaj kolejne kawiarenki i oczywiście taki przecudowny pasaż, gdzie można usiąść sobie. Zaraz chyba będzie tam muzyka, więc będę musiała <laughs> po prostu nic nie opowiadać, podłożyć jakąś muzyczkę i Wam pokazać, ale zaraz to zrobię. Jest tam też choinka i takie fajne miejsce, żeby sobie w te święta usiąść. No tak, muzyka tam gra, więc przyłączam się i zaraz pokazuję dalej. Tutaj taka dekoracja kolejnego sklepu. Zobaczcie, z niedźwiedziami. Pięknie to wygląda. Już tutaj w tle chyba słyszycie świąteczną <laughs> piosenkę. A tutaj taka fajna restauracyjka. Zobaczcie, aż się chce przy tym ogniu tutaj usiąść. Te lampeczki, to świetne, ciepłe światło. I też przepiękna muzyka, która zachęca tutaj usiąść. Ale jest dzisiaj właśnie środa, więc ludzi trochę mniej na mieście. Idziemy teraz do pasażu. Jest tutaj muzyka, więc <laughs> będę cicho. Pokażę Wam tylko, jak to wygląda.
Um, everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane, a boat, or a train. I'm setting a new course, bearing straight due north. Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you hanging by yourself. Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you alone with all them elves. Hold on, Santa, I'm on my way.
I koniec tej wycieczki. Pokazałam Wam kawałeczek kolejnego świątecznego miasta. Uciekam, <laughs> bo jest zimno. Jak mówiłam, nie mogę sobie pozwolić teraz chorować, więc trochę połaziłam, trochę nagrałam i uciekam. A mam nadzieję, że uda mi się jak najszybciej tego vloga zmontować i już wstawić Wam na internet, żebyście mogli obejrzeć. A ja za kilka dni wybieram się do Kowna, gdzie już stoi przepiękna choineczka i będę mogła, mogła ją Wam pokazać. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Życzę miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!